Co zdarzyłoby się z człowiekiem, który mógłby wykorzystać swój mózg w stu procentach? Istnieje teoria o tym, że nasz mózg działa jedynie na dziesięć procent swoich możliwości. Czy tak rzeczywiście jest? Naukowcy gorliwie zaprzeczają tej teorii, przytaczają przeróżne dowody i fakty potwierdzające jej wyraźne mityczne pochodzenie.
Mm.
To kto na tym korzysta i po co rozpowszechniać informację, o której wiadomo, że jest fałszywa?
Hmm.
Najprawdopodobniej źródła tego mitu sięgają słów znanego psychologa Williama Jamesa, który jedynie założył, że nie wykorzystujemy potencjału naszego mózgu w całości. A później ten mit zaczęto wykorzystywać nie w naukowych, ale w komercyjnych celach, wydając książki na temat samorozwoju człowieka. Mówiono w nich, że dziewięćdziesiąt procent potencjału naszego mózgu jest ukryte. Obecnie wiadomo, że była to jedynie gra na ludzkich słabościach i pragnieniu stania się nad człowiekiem bez najmniejszego wysiłku. Zbadajmy to, na ile procent działa nasz mózg. Obecnie nie istnieje ani jedno badanie naukowe, które rozwiązałoby tę tajemnicę. Rzecz w tym, że ta kwestia jest zupełnie nienaukowa, leży w podstawach elementarnej logiki, a nie biologii.
Hmm.
U każdego człowieka podczas maksymalnego wysiłku umysłowego mózg jest aktywny w całych stu procentach. Co prawda z jedną malutką poprawką. Te sto procent to wskaźnik wszystkich możliwości, na jakie stać mózg w konkretnej chwili. Naturalnie, jeżeli człowiek nie wykazuje aktywności, jego mózg nie działa na pełne sto procent, chociaż, jak wiadomo, mózg pracuje ciągle. Nie oznacza to, że mózgu nie trzeba rozwijać, koniecznie trzeba go trenować. Możliwe, że uda się go podkręcić kilkukrotnie. Ale to wymaga czasu, chęci i dużo wysiłku, a przy tym twój mózg będzie działać wciąż na sto procent swoich możliwości w danej chwili. Najlepiej oczywiście nie tracić czasu i zacząć go rozwijać już od dzieciństwa, kiedy wszystkie umiejętności przyswajamy lepiej i łatwiej. Istnieje takie pojęcie jak neuroplastyczność. Jeżeli jakiś fragment mózgu jest uszkodzony, to jego funkcje przejmują inne obszary. Czyli jeżeli człowiek traci na przykład wzrok i obszar odpowiedzialny za widzenie zostaje bez pracy, zaczyna pomagać innym obszarom, kompensując swoją bezczynność. W tym przypadku wyostrza się słuch, dotyk i węch. Czyli mózg stara się załadować do pełna i nigdy nie pozostaje bezczynny. Jest w stanie i jest gotowy działać na całe sto procent. Pomyśl, gdyby nie działał na maksa, ewolucja pozbyłaby się go jako organu, który nie przynosi żadnych korzyści.
Tym niemniej w mit o tym, że człowiek wykorzystuje potencjał mózgu nie na pełne sto procent, wierzy ponad sześćdziesiąt pięć procent ziemskiej populacji. A teraz wyobraźmy sobie, że to prawda i nasz mózg wykorzystuje tylko dziesięć procent swojego potencjału. To co by było, gdyby podkręcić go na całe sto? Być może odkryjemy nowe talenty, których istnienia wcześniej nawet się nie domyślaliśmy. A może zaczniemy lepiej i szybciej się uczyć i nie będziemy się denerwować z powodu egzaminów. Być może naszej siły i zdolności pozazdrości nam sam Superman.
Oh my God.
A może zaczniemy latać i w końcu uda nam się nie denerwować z takiego powodu, że nie możemy sobie pozwolić na wyjazd w tropikalne kraje. Na tym polu fantazjować można długo, ale sam pomyśl, czy życie będzie ciekawe, jeżeli wszyscy będą silni, mądrzy i niesamowicie utalentowani. Dlatego, dopóki na świecie pozostaje choć jedna nierozwiązana tajemnica, spróbujmy rozwiązać ją razem. Przecież dopóki jest chociaż jedna tajemnica, żyjemy naprawdę na sto procent. A wy wierzycie, że wasz mózg działa na całe sto procent? Napiszcie o tym w komentarzach, dajcie lajka i zasubskrybujcie nasz kanał.